Magazyn Samorządu Województwa Warmińsko-Mazurskiego, odcinek 8. Przekazanie wozów strażackich. Podpisanie umowy ze Strażą Pożarną. Zakończenie sezonu artystycznego w Filharmonii. Nagroda Marszałka Województwa za najwyższą frekwencję w drugiej turze wyborów prezydenckich. Otwarcie festiwalu Cittaslow w Bartoszycach. Absolutorium zarządowi zostało przyznane. 4 nowe połączenia autobusowe. To, by te wozy strażackie teraz tutaj stały, nie było takie proste. Ochotnicy długo zabiegali o uwagę i wsparcie.
W pierwszym takim sprawdzaniu ten wniosek nie uzyskał dofinansowania. Ochotnicy z Ostródy się oburzyli, złożyli protest. Jak się okazało, jest to dobry projekt. Wszystko zostało ponownie przeliczone i uzyskał bardzo dużą ilość punktów. Niemniej jednak trzeba było czekać na pewnego rodzaju rezerwy, na pewnego rodzaju też negocjacje z Komisją Europejską, żeby można było ten projekt dofinansować.
Starania powiodły się. Otrzymano 85% wsparcia z Regionalnego Programu Operacyjnego. Resztę środków zapewniło miasto Ostróda. Na terenie powiatu ostródzkiego działają 52 jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej, z czego 18 jest włączonych do Krajowego Systemu Ratowniczo-Gaśniczego. Często to właśnie one są pierwsze na miejscu pożaru. Nie tylko ochotnicy z Ostródy mają z czego się cieszyć. Doposażenie odbywa się sukcesywnie we wszystkich jednostkach. Tym razem mowa o 3.
Tak, no główny element tego programu, który dzisiaj będzie podsumowany, to samochód do Ostródy, natomiast inne jednostki Miłakowo i Iława również otrzymają troszeczkę drobniejszy sprzęt, ale także pomocny w działaniach ratowniczo-gaśniczych.
Radość tym większa, że jest to pierwszy w historii OSP Ostróda nowy średni samochód ratowniczo-gaśniczy. I tak chodzi o to, że przyjechał do Ostródy prosto z fabryki. Życie strażaka to ciągłe ryzyko, dlatego tak ważny jest sprzęt, który służy oficerom do pracy. Dlatego została podpisana umowa, na mocy której zaplanowano zakupienie 4 nowych samochodów ratowniczo-gaśniczych dla jednostek Państwowej Straży Pożarnej z województwa warmińsko-mazurskiego.
Sprzęt też się zużywa, tak jak w każdej branży, nawet w gospodarstwie domowym też dokonujemy wymiany sprzętu, więc tutaj to jest takie działanie bieżące. Nie da się raz na zawsze wymienić wszystkich samochodów i i mieć spokój na wiele lat. To musi być zadanie ciągłe.
W wakacje ilość potrzeb rośnie. Dbałość o atrakcje regionu i pozyskiwanie turystów to także korzyść dla mieszkańców. Ale bezpieczeństwo jest równie ważne, niezależnie od pory roku czy miejsca zamieszkania. Samorząd województwa dla wszystkich chce dobrze i rozsądnie stara się dysponować środkami na inwestycje.
Jest to wsparcie 200 tysięcy złotych z samorządu województwa, bezpośrednio z budżetu. Zabezpieczamy głównie bezpieczeństwo naszych mieszkańców, ale również i naszych gości.
Miejsc i form wsparcia można naliczyć się nieskończoną ilość. Na szczęście bieżące porządkowanie danych potrzeb umożliwia sprawne dalsze gospodarowanie wydatkami, a tych jak zawsze każdy ma dużo.
Monumentalne dzieło, oratorium Powrót syna marnotrawnego Feliksa Nowowiejskiego, wieńczy sezon artystyczny Filharmonii Warmińsko-Mazurskiej w Olsztynie, a był to czas trudny.
Jak żeśmy go planowali, to marzyliśmy, że będzie mnóstwo koncertów, jak co roku i bardzo, bardzo dużo odwiedzających nas melomanów, którzy jak co roku czekają na nasze wydarzenia.
Tym razem było inaczej. Zarówno melomani, jak i muzycy nigdy wcześniej tak bardzo nie czekali właśnie na zakończenie sezonu, gdyż to zbiegło się z luzowaniem obostrzeń sanitarnych, a więc z możliwością bezpośredniego kontaktu z kulturą, za czym wszyscy tęsknili.
Chcemy, żeby tak było normalnie, żebyśmy mogli jak najwięcej uczestniczyć właśnie w wydarzeniach kulturalnych, korzystać z naszych wspaniałych artystów, no i promować region Warmii i Mazury poprzez kulturę, bo to się robi nasza dobra marka.
Utwór, z którym obcowali 17 czerwca melomani licznie zgromadzeni w Filharmonii Warmińsko-Mazurskiej, to wynik owocnej współpracy Filharmoników Olsztyńskich i chóru Filharmonii Krakowskiej. Powszechne i wolne wybory, takie jak m.in. wybory parlamentarne czy prezydenckie, to święto demokracji. Ważne jest zatem, i trzeba o tym przypominać, żeby obywatele chętnie w tym święcie uczestniczyli.
Poczucie siły głosu pojedynczego i całej zbiorowości jest bardzo potrzebne, a objawia się on dużą frekwencją.
Aby ta była jak największa, samorząd województwa warmińsko-mazurskiego przed drugą turą wyborów prezydenckich w 2020 roku ogłosił, że gmina o najwyższej frekwencji wyborczej zostanie nagrodzona koncertem Filharmoników Olsztyńskich. Bezkonkurencyjna w tej obywatelskiej rywalizacji okazała się gmina Stawiguda, gdzie głos oddało ponad 76% uprawnionych obywateli, a 20 czerwca w miejscowości Majdy odebrała swoją nagrodę.
Widać tą, że tak powiem, tą obywatelskość od małego tutaj, od naszego terenu po całą Polskę. Także tutaj widać to na co dzień. Ja mogę mnożyć przykłady właśnie wskazujące na to, jak bardzo naszym mieszkańcom zależy na naszej okolicy.
Sekretem sukcesu frekwencyjnego, jak przyznaje wójt, są wyjątkowi ludzie obdarzeni przywiązaniem do swojej mniejszej i większej ojczyzny.
Co ludzie wewnątrz czują. Jeśli my możemy to wspierać, to wspierajmy i wtedy tak naprawdę uzyskujemy takie wyniki jak teraz.
Oprócz występu artystów z Filharmonii Warmińsko-Mazurskiej, którzy zaprezentowali znane i wpadające w ucho fragmenty muzykali i operetek, na scenie przy Jeziorze Wulpińskim wystąpił zespół Czerwony Tulipan i chór Konsonans z Tomaszkowa. A że z melodiami zharmonizowała się słoneczna, bezchmurna aura, wrażenia były niezapomniane.
Międzynarodowe Dni Bartoszyc z ekonomią społeczną w tym roku połączone zostały z 12. Festiwalem Miast Cittaslow. Oba wydarzenia, pełne atrakcji, były dwudniowe i upłynęły pod znakiem ślimaka.
Specyfika też, można powiedzieć, demografii, specyfika naszego zorganizowania w regionie jest taka, że oprócz trzech miast prezydenckich są miasta średnie i szereg miast niedużych, które doskonale spełniają ideę miast Cittaslow.
To jest tak naprawdę coś, co powiedziałem dziś ze sceny. Jesteśmy wyjątkowym stowarzyszeniem samorządów, bo my nie tylko łączą nas wspólne interesy, ale łączy nas przyjaźń. My się naprawdę lubimy.
Miasta te inwestują, wykorzystują pieniądze unijne i zintegrowaną wspólną działalność na rzecz poprawy warunków życia swoich mieszkańców czy gości. Co w regionie turystycznym, jakim są Warmia i Mazury, jest ważne.
Czuję się również wyróżniony nie tylko przez prezesa czy przez pana marszałka, choć ich obecność jest dla mnie bardzo nobilitująca, ale przez miasta Cittaslow, które się pojawiły. A pojawiło się w Bartoszycach 31 miast, 25 stoisk. Jest to naprawdę budujące.
Było ponad 100 projektów, wszystkie samorządy w jakiś sposób zostały usatysfakcjonowane. Widać to, że ta szansa wykorzystania pieniędzy unijnych zrealizowana jest w 100%.
Parada motocyklowa, zawody wędkarskie, plażowa, piłka siatkowa, koncerty, pokaz walk rycerskich czy prezentacja sprzętu wojskowego. Ile miasto jest w mocy, tyle pokazało. Działo się i to się ceni. Społeczeństwo lubi spotkania integracyjne. Radni województwa warmińsko-mazurskiego udzielili zarządowi wotum zaufania oraz absolutorium. 19 radnych było za, 8 przeciw, 1 radny nie głosował. Wynik to satysfakcjonujący, biorąc pod uwagę trudny rok, rok pandemiczny.
Ale tak naprawdę to dopełniliśmy ważnego działania, ważnego zadania. Na pierwszym miejscu to jest realizacja regionalnego programu operacyjnego. W 100% mamy praktycznie wdrożony ten okres programowania, 1 728 000 000 euro. Do tego wszystkiego pomyślne renegocjacje, które pozwoliły nam na delegowanie środków na służbę zdrowia, na kwestie związanych z dużymi inwestycjami, takie jak Hala Urania w Olsztynie, czy uzbrojenie lotniska naszego, czy szlak Wielkich Jezior w obrębie Mazur.
Wsparcie unijne znacząco zmienia sytuację mieszkańców, zawodową czy zwyczajnie jakość życia. Wynegocjowane środki z programu regionalnego wspierają liczne inicjatywy lokalne, transport, ochronę zdrowia, przedsiębiorczość i działalność organizacji pozarządowych.
W Urzędzie Marszałkowskim w Olsztynie podpisano umowy z wykonawcami nowych połączeń autobusowych w regionie.
Skoro jest taka korzystna możliwość współpracy z panem wojewodą, te 3 złote do każdego wozokilometra to duży udział.
Łączny szacowany koszt tej inwestycji to 1 300 000 złotych. W budżecie województwa zarezerwowano 550 tysięcy złotych na uruchomienie tych połączeń. Resztę kosztów pokryje dotacja rządowa oraz zysk ze sprzedaży biletów. Przewoźnicy już wybrani, ich oferty są korzystne, a co brano szczególnie pod uwagę?
Kwestię ilości pojazdów na trasie. Rozmawialiśmy również z przewoźnikami, na których trasach jest potencjał.
O to, by przewozy zadziałały, z pewnością zadba m.in. PKS w Elblągu, który będzie wozić pasażerów na trasie Braniewo-Orneta. Obejmie ona 47 km, a koszt uruchomienia i funkcjonowania tej linii do końca 2021 roku wyniesie 300 tysięcy złotych. Czy takie dofinansowanie to spore wsparcie dla firmy?
Wsparciem na pewno i dla nas jako firmy, szczególnie w tym okresie takim no, ciężkim dla wszystkich, a z drugiej strony i dla tych, powiedzmy, potencjalnych pasażerów, bo jednak przebiega ona przez tereny no, słabo zaludnione i z małym dostępem do takiego transportu publicznego.
Ponadto umowy podpisano na połączenie autobusowe Iława-Lubawa-Nowe Miasto Lubawskie. Trasa obejmie prawie 38 km, koszt 240 tysięcy złotych. Wykonawca PKS w Iławie. Połączenia Węgorzewo, Harsz, Pozezdrze, Kurlanki, Giżycko. Trasa 41 km, koszt 260 tysięcy złotych. Zrealizuje wykonawca. Transport osobowy jazdy Jolanta Winckiewicz. Gołda Polecko-Ełk, trasa 74 km, koszt 475 tysięcy złotych. Ta trasa wystartuje 5 lipca, a zrealizuje ją wykonawca Podlaska Komunikacja Samochodowa Nowa S.A. w Białymstoku.